16 czerwca udaliśmy się do miejscowości Janowice Duże, Krajów, Wilczyce, Winnica oraz Krotoszyce. To tam 15 czerwca w godzinach popołudniowych doszło do pojawienia się zjawiska microburst, które charakteryzowało się przede wszystkim punktowo bardzo silnymi porywami wiatru. Na podstawie oględzin miejsc bezpośrednio w tych czterech miejscowościach oraz w okolicach tych miejscowości wskazanych, zeznań świadków oraz odczytu ze stacji synoptycznej Legnica Bartoszów można stwierdzić, że porywy wiatru osiągały bądź przekraczały prędkość 115-120 km na godzinę. Za informacje oraz pomoc bezpośrednio na miejscu wydarzeń chciałbym podziękować Patrycji Salamon oraz Dagmarze Kuprianiuk z Ochotniczej Straży Pożarnej Janowice Duże. Za pomoc w analizie chciałbym podziękować Łukaszowi Jaśkiewiczowi z Legnicy. Sobota 15 czerwca to dzień, który przyniósł kilka burz na obszarze województwa dolnośląskiego. Konwekcja ruszyła chwilę po godzinie 16, a jej rozwój był bardzo szybki. Pierwsze burze pojawiły się w pasie południowym województwa, niosąc przede wszystkim intensywne opady deszczu. Oprócz omawianej w tej analizie komórki, w której doszło do rozwinięcia się zjawiska microburst, należy wspomnieć o burzy, która na pograniczu powiatów jaworskiego oraz legnickiego przekształciła się w burzę superkomórkową. Cechował ją przede wszystkim opad gradu oraz intensywny deszcz. Dzięki materiałom oraz informacjom od naszych czytelników wiemy, że grad m.in. w Jaworze, w Wądrożu Wielkim, wschodnich częściach Legnicy i dalej na wschód województwa osiągał średnicę około 2-2,5 cm. Przejdźmy do jednego z nagrań, które pojawiło się kilkadziesiąt minut po przejściu microbursta na facebookowym profilu Krajów, Mieszkańcy i Przyjaciele, a które pochodzi bezpośrednio od jednego z mieszkańców Krajowa. Nagranie ma nieco ponad minutę, ale nas, szczególnie w tej analizie, interesuje jego początek i okres pierwszych 15 sekund, w których występują zdecydowanie najsilniejsze porywy wiatru. Moment ten idealnie obrazuje siłę wiatru, jaka tego dnia występowała na tym niewielkim obszarze powiatu legnickiego. Zapewne z samego nagrania nie dałoby się jej dokładnie oszacować, ale jak już wiecie, następnego dnia udaliśmy się do najbardziej dotkniętych miejscowości, aby dokładnie przyjrzeć się zniszczeniom. Swoją podróż zaczęliśmy od miejscowości Janowice Duże w kierunku miejscowości Krajów. Pierwsze ujęcia pochodzą ze zniszczeń na obszarze miejscowości Janowice Duże. Jak widzicie, drzewo zostało złamane na około 1/4 swojej wysokości, a jego reszta spadła na posesję jednego z mieszkańców. Pod konarami znalazł się pojazd, w którym na szczęście nikt nie przebywał. Tutaj ocena siły wiatru nie jest prosta, ponieważ w miejscu, w którym doszło do złamania, dało się zaobserwować znaki wskazujące na gorszy stan tego drzewa. W samej miejscowości Janowice Duże większym problemem były intensywne opady deszczu, a powalonych drzew zdecydowanie więcej jest na północ od Janowic, co wskazuje na słabnący wiatr w tej części omawianego obszaru. Nasza kolejna analiza w jakimś stopniu będzie to potwierdzać.
Kolejne ujęcia to droga lokalna pomiędzy miejscowościami Janowice Duże i Winnica. Na okolicznych polach dało się zauważyć mocno przyciśnięte do ziemi zboża i kukurydzę. Zboża położone są zgodnie z kierunkiem, w jakim tamtego dnia przemieszczała się burza. Ponadto na jednym ze zdjęć zauważyć możecie dwa mocno wygięte znaki drogowe. Nawet zakładając lekkie niedbalstwo ze strony osób montujących takie oznakowanie, należy mieć na uwadze fakt, że wiatr zdecydowanie wiał z dużą siłą. Słupki do znaków drogowych wykonywane są ze stali ocynkowanej. Mają średnicę około 60 mm i z reguły wbetonowane są do głębokości około 20-40 cm. Nie trzeba chyba nikogo specjalnie przekonywać do tego, że niełatwo jest wygiąć taki kawałek stalowej rurki. Podążając dalej, w kierunku miejscowości Winnica, Krajów, Krotoszyce, dało się zauważyć coraz więcej powalonych drzew oraz połamanych konarów. Po całościowym przeglądzie tych okolic oraz ocenie stanu zdrowia powalonych drzew, oczywiście na tyle, na ile możemy oceniać stan zdrowia powalonych drzew, należy uznać, że to właśnie w tych okolicach wiatr wiał z największą siłą. To również na obszarze tych miejscowości dochodziło do przypadków zerwanych dachów. Trzeba zaznaczyć, że nie wszystkie przypadki tych zerwań wskazują na bardzo mocne porywy wiatru, a raczej na słabą konstrukcję dachów. Ale nawet nie opierając swojej analizy na tych słabszych konstrukcjach, dało się zauważyć na jednej z posesji porozrzucane cegły i dachówki. Niestety właściciel uszkodzonej stodoły nie wyraził zgody na filmowanie, stąd szacowanie szkód i stanu budynku w tym przypadku jest niestety nieco utrudnione. Mieszkańcy Krajowa, z którymi udało mi się porozmawiać, oceniają siłę wiatru na bardzo dużą. Całe zjawisko oceniają jako trwające kilka sekund. W ich ocenie w pewnym momencie nad głowami pojawiły się kłęby chmur. Po chwili ściana deszczu, który momentami padał poziomo. Kilkusekundowe uderzenie wiatru i było po wszystkim. Dookoła dało się słyszeć łamiące drzewa i lecące dachówki. O działaniach strażaków w powiecie legnickim i miejscowościach, które zostały poddane analizie w naszym materiale, nieco więcej opowiedziała nam Patrycja Salamon z Ochotniczej Straży Pożarnej w Janowicach Dużych.
W dniu wczorajszym około godziny 19:30 nasza jednostka została zadysponowana do powalonego drzewa w Janowicach Dużych. Następnie nasz zastęp został skierowany na trasę Winnica Krajów, gdzie leżało powalone drzewo. Po usunięciu drzewa nasz zastęp został przekierowany do Krotoszyc, gdzie miała miejsce zalana piwnica. Na terenie całej gminy działało kilka OSP z powiatu legnickiego, między innymi OSP Janowice Duże, OSP Winnica, OSP Krotoszyce, OSP Raczkowa i OSP Miłkowice. Nasz zastęp wrócił do bazy około 22:30.
Oceniając wydarzenia z dnia 15 czerwca, należy mieć na uwadze fakt zaobserwowanych przez nas zniszczeń oraz wyniki ze stacji meteorologicznej Legnica Bartoszów.
Pomiary tej stacji wskazały na poryw wiatru o sile 93 km na godzinę. Przypomnijmy, że w sobotę burze podążały z kierunku południowo-zachodniego na północny wschód. Komórka rozwinęła się w okolicach Lwówka Śląskiego, podążając dalej w kierunku południowo-zachodnim, zdecydowanie nabierała na sile, co mogliśmy zaobserwować sami oraz o czym informowaliśmy Was w trakcie jednej z transmisji. Oceniając przede wszystkim siłę wiatru, uważamy, że stacja Legnica Bartoszów, wskazując porywy 93 km na godzinę, wskazała moment, w którym komórka osłabła. Będąc na obszarze Janowic Dużych, Krajowa, Winnicy oraz Krotoszyc, analizując zniszczenia, można oceniać, że zniszczenia te nie odpowiadają sile wiatru wiejącego z prędkością 93 km na godzinę. Oceniając obszary, należy pamiętać, że mówimy o promieniu 15 km. Na tym obszarze porywy były punktowe i w niektórych miejscach, dosłownie obok przyciśniętych zbóż, nie było żadnych oznak wiatru. Kilka kilometrów przed Krajowem nie widać żadnych zniszczeń. Zaczynają się one w okolicach tej miejscowości oraz Krotoszyc. Tam w naszej ocenie było najgorzej. Następnie w kierunku Janowic Dużych oraz wschodnich obrzeży Legnicy ślady zaczynają się kończyć. Obliczając odległość w linii prostej, która wynosi około 8 km, należy uznać, że mieliśmy do czynienia ze zjawiskiem microburst, w którym siła wiatru w trakcie przechodzenia nad analizowanymi miejscowościami osiągała 115-120 km na godzinę. Punktowo niewykluczone, że więcej.